Hej moi drodzy, od razu wybaczcie za moje pazurki, które są nadal w farbie akrylowej, ale ciężko mi to domyć na ten moment, plus jeszcze pracuję, więc takie będą przez chwilę. Dobra, dzisiaj przyszła do mnie paczuszka i otwórzmy ją razem. Okej, tak jest zapakowana ta paczuszka. Więc zacznijmy otwierać może z drugiej strony. Rozetniemy to. Czy to widać, jak ja rozcinam? Nie. Oczywiście, że nie. Okej. Mamy rozciętą paczuszkę. Aha, ale nie rozcięłam folii bąbelkowej, ale to już rozerwę pazurami. I uwaga, tak wygląda to zawiniątko, w którym jest Pet Shop. Nie wiem, czy zauważyliście, co to już może być, ale nieważne. Na razie otwórzmy do końca. Jeżeli możecie w tym momencie możecie w komentarzach zgadywać, co to było. Nie oszukujcie, nie usuwajcie komentarzy, piszcie i zobaczymy, czy zgadniecie. Ach, wcale nie widać, wcale nie widać. Dobra. Tada! Tak, ta owieczka. I dobra, przybliżę i już Wam powiem coś więcej. Tak ona wygląda. Ma tutaj taką ładną, jasno-różową kokardkę. Jest odrobineczkę zdrapana, ale to odmalujemy najwyżej. I tutaj jest troszkę brudna, ale to jest oczywiście do domycia raczej, więc to się tym nie przejmuję. Och, jest piękna. Pewnie teraz myślicie, że wydałam na nią miliony, ale nie. Zapłaciłam za nią... Kurczę, nie pamiętam, czy dobrze pamiętam. Albo 20 zł, albo 15 zł, coś takiego. W każdym razie załóżmy, że 20. No, wygląda pięknie, musicie przyznać sami. No, także no, to już raczej koniec filmiku. Chciałam się tylko pochwalić, bo wiem, że jest hype na owieczki i troszkę w ten hype możliwe, że weszłam, ale cóż, trudno. Bardzo mi się podoba. Ważne, że kupiłam ją tanio, że nie wydałam na nią milionów, bo jednak za owieczki dawać 100 zł, tak jak to jest wystawione na Vinted, niezbyt, niezbyt. Ceny szaleją na Vinted. Ja w to nie wchodzę na szczęście, przynajmniej nie jeżeli chodzi o zwykłe figurki. Popy zdarzyło mi się odrobinkę przepłacić, ale to i tak były zawsze minimalne ceny, także cieszę się, że nie przepłaciłam za to tak dużo. No i co? Trzeba ją lecieć domyć, tak też zrobię i widzimy się w kolejnym odcinku, moi drodzy. Do zobaczenia!